No więc po czym poznać, że mam za dużo czasu? Może po tym, że nagram odcinek, który tak naprawdę nikomu nie będzie potrzebny, najprawdopodobniej. Manualnym obiektywem anamorficznym zaadoptowanym do tego, by miał autofokus i tylko zmontowanie i skalibrowanie tego zestawu zajęło mi więcej czasu niż nagranie i prawdopodobnie zmontowanie tego odcinka. Witam Was w kolejnym punkcie zaczepienia. Dzisiaj będzie o kaskach, ale nie na temat tego, jak bezpieczne są, że powinniśmy w nich jeździć, ani na temat tego, które kaski są bezpieczne, tylko na temat tego, dlaczego nie lubię kasków z MIPS-em. MIPS.
Multi-directional Impact Protection System.
No chyba już tłumaczyć, czym jest MIPS i MIPSopodobne wynalazki typu KinetiCore czy WaveCel nikomu nie trzeba. I mimo tego, że chyba zostało to udowodnione, że MIPS działa i robi różnicę, to ja MIPSa nie lubię. A może inaczej. Nie lubię wszystkich MIPSów. MIPS MIPSowi nierówny. Co mam na myśli? Nie mam tutaj na myśli poziomu bezpieczeństwa, który oferują różnego rodzaju MIPSy. Mam na myśli jedną irytującą cechę, którą większość MIPSów posiada. Tych nazwijmy to bieda MIPSów. Nie chciałem tutaj nikogo urazić, ale są to rodzaje MIPSów, które występują w kaskach, które kosztują mniej pieniędzy. Absolutnie nie ma to związku z tym, jaką ilość pieniędzy ja posiadam, ponieważ również zaliczam się do biedaków. Mam natomiast bardzo duży rabat, dlatego mogę jeździć w kaskach, które posiadają MIPSy lepsze niż MIPSy bieda. Więc czym różni się bieda MIPS od MIPSów nie bieda? Bieda MIPS różni się tym, że jest plastikową wkładką w kasku i te najbiedniejsze z bieda MIPSów są dosyć grube i być może ja tutaj wylewam swoje własne frustracje na was ze względu na to, że posiadam kwadratową czaszkę. Moja kwadratowa czaszka sprawia, że większość kasków z bieda MIPSem, która dla ludzi z głowami normalnymi będzie komfortowa, dla mnie jest nieakceptowalna. Po prostu czuję te plastikowe wkładki na swoich kantach czaszki i po 20 minutach jazdy w takim kasku, mniej więcej, mam ochotę go zdjąć i wrzucić w krzaki i uciec. Jakiś czas temu POC wymyślił swój własny system, nazywał się Spin. Spin to było coś jak MIPS, czyli miało tłumić rotację i było po prostu wbudowane, nazwijmy to, lub też zawarte w tych gąbczastych, żelowych wkładkach, które znajdują się w każdym kasku. Kasków ze spinem nie było jakoś strasznie dużo. Ja miałem jeden taki kask. Kaski ze spinem były na rynku przez jakiś czas, później MIPS ten patent wykupił i stworzył swoje własne wariacje na ten temat. I zarówno Spin, jak te nowe rodzaje MIPSów, czyli R, RSL i jakiś tam jeszcze jeden, łączą w sobie jedną cechę, której nie mają bieda MIPSy, czyli MIPSy plastikowe lub też MIPSy zintegrowane w skorupę kasku. Te MIPSy nie trzeszczą. I tutaj być może zrujnuję dla wielu z Was albo dla niektórych z Was następną jazdę, jeżeli macie kaski z plastikowym MIPSem lub też z MIPSem Integra i lubicie jeździć sami. Wsłuchajcie się w ten kask.
Albo może lepiej tego nie róbcie. Ale jeśli to zrobicie, jeśli się wsłuchacie w ten kask, usłyszycie, jak trzeszczy. Najbardziej trzeszczeć będzie na podjazdach. Na zjazdach, jeżeli chodzi o MTB, oczywiście nikt nie zwróci na to uwagi, ale na szosie również słychać to trzeszczenie i ja nie jestem w stanie nic z tym poradzić. Jestem po prostu jedną z tych osób, która jak już raz coś usłyszę, to nie jestem w stanie tego nie słyszeć. I tak jak udawało mi się znaleźć kaski ze zwykłym plastikowym mipsem, które nawet na mojej kwadratowej czaszce były dosyć komfortowe, głównie były to modele od Scotta i od Foxa, tak tego trzeszczenia nie jestem w stanie przeżyć. To jest jak bzyczenie komara w nocy, kiedy chcecie spać. Jak ten autofokus działa? To była kolejna krótka forma na dzisiaj, która najprawdopodobniej nic pozytywnego nie wniosła do waszego życia. Wszystko na ten moment i widzimy się, kiedy się widzimy.